Zgięcia boczne z nogami skrzyżowanymi, bardziej żeby zaadresować rozciągnięcie do tutaj naszego pośladkowego średniego, do w ogóle tych mięśni tutaj od boku uda. Więc żeby to zrobić, stajemy sobie jedną nogą frontalną po prostu skierowaną w przód i teraz druga noga idzie mniej więcej powiedzmy stopa do tyłu, czyli coś takiego, że idzie tu stopa w tył, a później stopa też w bok, nie? Żeby była taki dystans między nogami, więc pierwsza noga frontalnie, stopa w tył, przypięcie, stopa w bok i teraz rozciągamy tą nogę, która jest tutaj z zakroczną nogą, tą z tyłu i chcemy zacząć ruch od takiego wyjścia tymi biodrami jak najbardziej w bok. Robimy to z wyczuciem. Noga, którą rozciągamy, ta zakroczna ma być prosta, a tą przednią zginamy w kolanie. I już jak zrobimy ten ruch z prostą nogą, biodrami w bok, to powinniśmy poczuć to rozciągnięcie właśnie tutaj od boku biodra, idąc w dół. I teraz staramy się tutaj być chwilę, a następnie zginamy kolano tej nogi zakrocznej, żeby dotknąć łydki nogi wykrocznej. I wtedy to rozciągnięcie troszkę bardziej się rozlewa na resztę pośladka oraz na tutaj to pasmo biodrowo-piszczelowe, naprężacz powięzi szerokiej, tutaj całe to pasmo od boku. Nie? Zginam się tak, żeby rozciągnąć pośladek tej nogi zakrocznej, która jest prosta w kolanie. Teraz zginam kolano i czuję, jak to rozciągnięcie rozlewa się na okolicy. Ok, a więc wychodzę do zgięcia bocznego, tak, mocno wychodzę tymi biodrami w bok i teraz ja muszę troszkę zgiąć też tułów do boku, bo jak zostanę tułowiem prosto, no to zwyczajnie stracę równowagę, więc zginam ten tułów do boku jako taka przeciwwaga, aby móc głębiej wejść w pozycję do rozciągnięcia tej nogi zakrocznej, nie? Więc jest ruch i sobie idę do boku, czuję rozciągnięcie tu od boku i zginając kolano, to rozciągnięcie bardziej mi się rozlewa tutaj po pośladku od boku i aż praktycznie do kolana. Hop i wyprost. Zaczynam od prostej nogi. Chcę z tej prostej nogi już poczuć rozciągnięcie i zginając kolano potęguję to rozciągnięcie. Pyk. I tutaj warto sobie poeksplorować w ogóle tą pozycję, czyli w momencie, kiedy dochodzi do zgięcia tego kolana, można sobie różne ruchy miednicą zrobić, czyli nie trzymamy tej miednicy w jakimś jednym określonym punkcie, ustawieniu i w ogóle jej nie zmieniamy, tylko możemy sobie spokojnie, już mając to wstępne rozciągnięcie na prostej nodze, tutaj możemy sobie na, po pierwsze powoli zrobić to zgięcie kolana, nie iść od razu szybko, bo stracimy czucie.
E, więc żeby cały czas mieć to czucie mięśniowe tutaj, które, mm, które mięśnie się rozciągają, idziemy tym ruchem powoli. W momencie zginania kolana ja dalej tym bioderkiem idę troszkę tam. I teraz tutaj jest pole do eksploracji, czyli można sobie wypiąć tą pupę trochę do tyłu, może trochę bardziej do przodu, może trochę jeszcze niżej zejść, zejść tym pośladkiem w dół, tak żeby mm, ten ruch po prostu, żeby objąć cały ten rewir tutaj, obszar boku em, naszych bioder, boku uda do rozciągnięcia, nie? Więc każdy z ruchów, y, które wykonujemy, może być tak naprawdę nieco inny w swoim przebiegu. Wiadomo, początek i rdzeń jest ten sam, ale tutaj już niech będzie eksploracja. Jak potrzebujesz i mega ciągnie cię w początkowej fazie zgięcia tego kolana nogi zakrocznej, to ja sobie robię pauzę, tak? Oddycham w to miejsce. Uff. Chcę je rozluźnić intencją, nie chcę zwalczyć z tym rozciągnięciem i tak na harpagana lecieć, tylko delikatnie z intencją rozluźniam to pasmo i wychodzę do góry. I teraz takie już detale, mniej więcej robię sobie to rozciągnięcie. Jak już dojdę do tego końcowego rozciągnięcia, to maksymalnie, żeby utrzymać te cztery sekundy, gdzieś tu poeksplorować cztery sekundy i wyprost po raz ponownie, bo jest to forma dynamicznego stretchingu przed treningiem, więc jakieś dłuższe przytrzymania tego mięśnia, mięśni w rozciągnięciu nie są wskazane w tej części. Natomiast jeśli chcemy po prostu rozciągnąć ten mięsień porządnie w formie takiej już dłuższej, takiego rozciągnięcia tutaj i przytrzymania, kiedy mamy właśnie bardziej sesję naszej gibkości, a nie tylko przygotowujemy się tym do części głównej siłowej, wtedy można sobie spokojnie tutaj troszkę dłużej poeksplorować, być dłużej w tej pozycji, oddychać oczywiście e, i nie doprowadzać do bólu, nie? Ma być taki komfortowy dyskomfort w tym rozciąganiu. Ból już jest znakiem hola hola, troszkę zluzuj, bo coś pierdolnie. Dzięki.